Elo trzy dwa zero. E, przed nagraniem już, żeby was już kurde nie zanudzać, e, rozwaliłem te trzy skrzynie. E, e, robią mi się właśnie te trzy Dark Mattery. Rozwaliłem te dwa. Te. E, no, te. Jakby to było na odcinku, ale nie wiem jak to się stało, ale y, próbowałem to wstawić, a tego odcinka nie było. I naprawdę jestem bardzo wkurzony i, i zaraz chyba mi szlag wtrafi, bo naprawdę on trwał aż dwadzieścia minut, a nagle mi się go usunął mi się nagle, więc jestem wkurzony, a to już na, na maksa tego nawet nie, nie, nawet nie dotykałem i naprawdę y, jestem wkurzony mega i naprawdę mi się film nawet nie nagrał, zauważyłem to yy, i naprawdę jestem bardzo wkurzony na to, yy, że mi się nic nie nagrało, no nagrało, ale jakby mi się wykasował w ogóle film, cały film, a ja próbowałem jakby zrobić to, jakby połączyć dwa filmy. Mm, no i, i naprawdę ym, tutaj już no te jakby trzy Dark Matter są. Dwa, dwa dni trzeba czekać i dwadzieścia dwa godziny. No, jak wam się akurat film, filmik spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i elo, bo tylko to wam tylko chciałem powiedzieć. Jestem bardzo wkurzony, mam ochotę teraz coś rozwalić. No, więc elo. Siemandero!